Prace zostały wykonane do końca października. Jest to droga ogrodowa w centrum Tymbarku, jedna z najistotniejszych dróg w naszej sieci drogowej. Remont jej został właśnie zakończony, a dofinansowany był z Funduszu Dróg Samorządowych. Finalizujemy inwestycje drogowe. Tych dróg było więcej niż tylko ogrodowa. Zostały zrealizowane cztery jeszcze dodatkowo drogi finansowane z odbudowy popowodziowej, z tzw. środków popowodziowych Urzędu Wojewódzkiego. To droga Kowalówka w Podłopieniu, łącząca drogę krajową z drogą powiatową. Jest to bardzo ważna inwestycja nie tylko dla Podłopienia, ale dla całego układu komunikacyjnego w naszej gminie. Również wyremontowana została droga Jackówka w Piekiełku oraz droga Węglarka. A ostatnia w kolejności została wyremontowana droga Góry Rysie w Zamieściu. W większości dofinansowane ze środków zewnętrznych. Wzrost wydatków bieżących jest znaczący, natomiast staramy się wygospodarować środki na inwestycje. Mamy zaplanowane, mamy złożone wnioski do Funduszu Dróg Samorządowych. Myślimy również zamierzamy również budowę kanalizacji, a myślę, że szczegóły Państwo, mieszkańcy poznają po połowie grudnia, gdy będzie już uchwalony budżet przez Radę Gminy. Podczas wakacji wybudowana została, zmodernizowana została oczyszczalnia ścieków przy szkole podstawowej w Zawadce. Również wybudowany został wodociąg na osiedlu Przylaski w Zamieściu oraz wiercona jest dodatkowa studnia na górze Paproć, która ma zasilić nowo wybudowany wodociąg w Zamieściu. Oraz trwają także prace w centrum Tymbarku przy ulicy Armii Krajowej związane z rozbudową sieci wodociągowej w rejonie Armii Krajowej.